Siemano graczu, ja jestem Patryk i razem z moimi widzami tworzę miejsca dla graczy, gdzie można się odstresować, pośmiać i poczuć przyjemność z oglądania interaktywnych treści. Głównie zajmujemy się tematem gier na telefon. Nadszedł czas na kolejną porcję wciągających gier na telefon widzów. Jest to seria, w której pokazuję tylko i wyłącznie gry polecone przez was pod ostatnim filmem z tej serii. Odnajdą tu coś dla siebie zarówno fani akcji, jak i spokojnych przygodówek oraz zręcznościowej zabawy. Trzymajcie się mocno, zaczynamy seans. Na początku wydawało mi się, że to kolejna część Prince of Persji, tylko w mocno zmodyfikowanej wersji. Jest tu sporo zręcznościowej zabawy, bo pułapki są na każdym kroku, do tego możemy też niemal potykać się o kolejnych przeciwników, którzy stają nam na drodze, a do tego dochodzą potężni bossowie, z którymi możemy toczyć starcia na specjalnie przygotowanych zamkniętych arenach. No gdyby doszła do tego zabawa czasem, to postawiłbym hajs, że to twór Ubisoftu. Oczywiście mówię to z przymrużeniem oka, fabuła tej produkcji kręci się wokół epidemii wirusa zombie, który oczywiście sparaliżował i zaskoczył cywilizację, tak jak zima co roku zaskakuje kierowców. Głównym bohaterem jest facet, którego córka jest jakimś cudem odporna na tego wirusa. Jak się pewnie domyślasz, jest ona łakomym kąskiem dla szeregu organizacji, które chcą wykorzystać ten fakt do swoich mrocznych celów. Ogólnie całość rozgrywki osadzona jest w mrocznym stylu i to da się wyczuć na każdym kroku. Bardzo ciekawie się to prezentuje. Ten tytuł to urocza, ale brutalna gra strategiczna, która swoją zabawę prowadzi w czasie rzeczywistym. Twoim zadaniem będzie bronić swojego sielankowego królestwa osadzonego na wyspie przed hordą najeźdźców w postaci wikingów. Gra jest świetna, bo stawia na minimalizm, ale mnogość opcji i długodystansowe działania sprawiają, że decyzje, które podejmujesz, rozgałęziają losy rozgrywki i ścieżki, którymi może ona podążyć. Cel jest prosty, ale to jak chcesz go zrealizować zależy już tylko i wyłącznie od ciebie. Mała wyspa, ale wiele kłopotów. Nieprzyjemni napastnicy, ograniczony teren oraz zasoby, którymi dysponujesz. Ten minimalizm ma w sobie więcej zagwozdek niż ci się wydaje. Gra jest idealnym wyborem, kiedy wyjeżdżasz na jakiś długi weekend i możesz sobie przychillować. Po prostu siedzisz i z każdą chwilą wchłaniasz się w swój świat, w swoją wyspę i swoją ludność, którą dowodzisz. Ta giera to istne cudo, nie widziałem jej wcześniej, więc wasze polecenie mile mnie zaskoczyło. Wkraczasz na kolorowe pola bitewne, gdzie wcielasz się w członków swojej drużyny, by wykonywać zadania. Głównie polegają one na tym, by eliminować wrogów pojawiających się na planszy. Czasem wyzwania są bardziej wyszukane i na przykład musisz wytrwać sześćdziesiąt sekund na arenie lub stracić nie więcej niż sześć punktów życia.
Tak skonstruowane cele dają wiele frajdy z zabawy, sam się o tym przekonasz. Najlepsze jest to, że do swojej drużyny możesz zwerbować różne postacie z różnymi umiejętnościami, a w trakcie walki możesz się między nimi swobodnie przełączać, dzięki czemu zaznasz bardziej emocjonującej walki, dającą mnogość doświadczeń. A jeżeli o doświadczeniu mowa, to zdobywasz odpowiednie waluty w postaci gemów i gwiazdek, które pozwolą ci ulepszyć cechy swoich bohaterów, by byli silniejsi oraz również dadzą ci szansę wykupienia specjalnych bonusów, na przykład szybka regeneracja many, które zwiększą możliwość twojej załogi. Oj kochani, ja nie jestem zbyt dobry w znajdowaniu dobrych gier przygodowych, ale wy potraficie dowalić do pieca. Lost Echo to emocjonująca i wciągająca opowieść, która zaczyna się niby zwyczajnie. Poznajemy dwójkę bohaterów, zapracowanego Grega oraz jego przyjaciółkę Chloe. Spotykają się oni na kawę i lody, gdy nagle z tej sielanki i poczucia spokoju twórcy wprowadzają zamęt i tworzą w naszej głowie setki pytań i nie dając po prostu ani jednej odpowiedzi. I o to w tej całej zabawie chodzi. Sam będziesz musiał dowiedzieć się, co podczas tego spotkania się wydarzyło i co w ogóle stało się potem. Gra ma przecudowną grafikę, która jest moim zdaniem idealna do właśnie takich klimatycznych, przygodowych rozgrywek. Odkrywając prawdę, możesz wchodzić w interakcję niemal z każdą osobą i każdym przedmiotem, masz swój ekwipunek, do którego zbierasz istotne przedmioty, oraz masz do rozwiązania wiele łamigłówek, bo co to by była za zabawa bez zagadek. Istna interaktywna petarda, która potrafi zaangażować gracza w fabułę, szczególnie emocjonalnie za pomocą dialogów i fantastycznej oprawy dźwiękowej. Brawl Stars ci się znudziło? Znaleźliście bardzo fajny, a według wielu lepszy zamiennik tej popularnej gry. Niemal jeden do jednego skopiowany, jednak z nieco inną, trochę poważniejszą grafiką jest to tytuł. W swoich zamierzeniach ma zahaczać o klimaty westernu. Dziadowskie to nie jest, zdecydowanie ten tytuł multiplayer został stworzony przez ogarnięte studio z budżetem. Czeka cię tu średnio trzy minuty intensywnej walki na różnorodnych mapach wypełnionych innymi graczami. Wykorzystując umiejętności swojej postaci będziesz próbował ukraść jak najwięcej życia przeciwnikom, a gdy wygrasz, będziesz mógł dodać do swojego konta pucharki, które wzniosą cię w rankingu. W twoim ekwipunku pojawią się również skrzynki, które kryją ulepszenia i nowe, ciekawsze postaci. No jest to ten sam schemat co w Brawl Stars, zmienia się tylko otoczka, więc myślę, że tak naprawdę nie będziesz mieć problemów z ogarnięciem, o co chodzi. Jedyne co musisz, to poznać, co potrafią twoi bohaterowie i wykombinować, jak najlepiej to wykorzystać. Ta gra jest trochę jak widmo, bo nie mogę po prostu jej własnoręcznie znaleźć w sklepie Play, jakby w ogóle nie istniała. Dopiero gdy wchodzę w nią poprzez jakieś zewnętrzne linki, to mi się wyświetla. Dziwne, bo mój telefon spełnia wymagania tej gry, może to jakaś, nie wiem, halloweenowa wersja czy co? Możecie sprawdzić, czy macie tak samo. Tak czy siak jest to gra ekstremalnie zręcznościowa. Gdyby patrzeć się jedynie na sam gameplay i postać, która skacze po krawędziach i innych wysokościach, można by pomyśleć, że jest to trudne. Jednak gdy zerkniesz teraz na przyciski sterowania, to zobaczysz, że masz iść w prawo, w lewo, skakać i kropka.
Dzięki takiemu rozwiązaniu gra jest emocjonująca i pozwala w pełni zaangażować się w zabawę, bo można skupić się na kolejnych przeszkodach i planie, jak je pokonać. Jest to runner, w którym istnieje masa poziomów do przejścia, fajnie, bo różnią się zarówno krajobrazem, jak i pułapkami i innymi przeszkodami, które stają na twojej drodze. Gra wojenna, która według mnie została stworzona w bardzo ciekawym stylu i przypomina mi trochę kampanię w Battlefieldzie albo Call of Duty. Dlaczego? Słuchaj, w grze są misje, w których masz określony cel. Jeżeli go wykonasz, będziesz mógł uznać poziom za zaliczony. Każda akcja ma charakter wojenny, bo wszystko oczywiście dzieje się na froncie. Czeka cię tutaj wiele epickich momentów, scen fabularnych i bohaterskich czynów. W trakcie jednej kampanii będziesz mógł ostrzeliwać samoloty, niszczyć czołgi i bunkry w ogóle za pomocą bazuki, także totalna rozpierducha. Będziesz starał się ochronić nawet swoją pozycję, a nawet strzelać z łuku do wrogów na sporą odległość. Świetne tu jest też to, że grafika, mimo że wydaje się być tekturowa, to jednak utrzymuje klimat rozgrywki, głównie za pomocą gry świateł i dużej rozdzielczości. Do tego dochodzą fajne efekty dźwiękowe, no i mamy klimat wojenny na wysokim poziomie. Nie wiem, czy dobrze zrozumiałem fabułę, ale podczas naszej drzemki, kiedy chillotowaliśmy sobie na hamaku, za wybrzeżem uderzyła bomba genetyczna albo może jakiś meteor, tak czy siak, na ziemię przybyły różne stwory, które są niezbyt przyjaźnie nastawione. Ty również nie dasz sobie w kaszę dmuchać, dlatego bierzesz do ręki broń, zarzucasz na plecy amunicję i idziesz się z nimi rozprawić. I tak fabuła jest tylko tłem do ekstremalnej rozpierduchy. Gra jest totalną platformówką o charakterze zręcznościowym, gdzie zmierza się w kierunku bezkresu prawej strony ekranu i eliminuje się zagrożenie oraz omija pułapki i przeszkody. Kolorowa otoczka sprawia, że miło się na to wszystko patrzy, a zabawa jest challenge'owa i niejednostajna. Możemy przyzwyczaić się do pojawiających się na ekranie wrogów, ale i tak za chwilę pojawi się ktoś nowy, kogo kompletnie nie znamy. Kiedyś też polecałem wam tą grę, jednak warto o niej mówić, bo niektórzy mogli na nią nie wpaść, a byłaby to ogromna strata. Moim zdaniem jest to jedna z najlepszych gier zręcznościowych na telefon. Już nie mówię o samej mechanice, ale ta oprawa graficzna i inne efekty wizualne są tak majestatycznie dobre, że rozpływam się oglądając gameplay. Nie wiem, czy masz podobnie. Fabuła pozwoli ci wcielić się w uroczego i nie dającego się nie lubić wikinga, który zdobył magiczne moce. Na twojej drodze stanie dwadzieścia cztery poziomy. Początkowo będą bezpłatne, a później będzie trzeba zapłacić, by dokończyć rozgrywkę. Jednak już dla samych pierwszych leveli warto to pobrać i poznać przygodę pełną zagadek i fantastycznych istot. Bez wątpienia czeka cię tutaj fajna zabawa, której nie możesz przegapić.
Ta gra to trochę taki Roblox, gdzie można powiedzieć stworzony jest wszechświat gier, w którym możesz zagrać zarówno samemu, jak i w gronie znajomych. A ten wszechświat może rozszerzać się w każdej chwili również za twoją sprawą, bo istnieje tu opcja wymyślania i dodawania zaprojektowanych przez siebie gier. Ta produkcja to nic innego jak ogromna społeczność graczy, która ją tworzy. Twórcy dali narzędzia, wskazali kierunek, ale teraz to gracze sami tworzą to, co chcą widzieć w tym świecie. Możesz tu robić niemal wszystko, brać udział w wyścigach, budować różne konstrukcje, strzelać do wrogów w grach F P S, grać w piłkę nożną, no po prostu wiele, wiele, wiele rzeczy, które możesz tutaj robić, a jeżeli uważasz, że czegoś tutaj nie ma, to tak jak wspomniałem, możesz to sobie stworzyć. Według samych twórców jest to jeden z najbardziej zaawansowanych M M O R P G ów na rynku. Jednak to już sami ocenicie, na pewno jest on wypełniony bajerami i oferuje intensywną i widowiskową zabawę, szczególnie jeżeli chodzi o walkę, a tej tutaj jest sporo. Firma chyba jest azjatycka, bo widać ostry negliż damskich postaci, oni to po prostu uwielbiają. Dlatego obok wielkich bossów ujrzysz też wielkie piersi. A oprócz tego produkcja trzyma się reguł i możliwości swojego gatunku, czyli tworzenie gildii i walki P V P będą tutaj codziennością. Choć niecodzienna jest skala tych walk, bo jednocześnie ze sobą będzie mogło zmierzyć się aż czterdziestu graczy. Swojego bohatera lub bohaterkę będziesz mógł przystroić chyba w więcej ubrań niż istnieje w Simsach. Twórcy dali bardzo dużo opcji w tej kwestii, bo wiedzą, że wielu graczy lubi bawić się kustomizacją. Daj znać, czy też lubisz tworzyć swojego awatara, jestem ciekaw. Fajnie, że obejrzałeś do końca. Na moim kanale jest jeszcze mnóstwo mobilnej rozrywki, która czeka, aż ją odkryjesz. Kliknij w polecany film i bawmy się dalej.